Siemanko. Tutaj BecznyVlog. Wpierw pokażę wam moje pojebane intro. <laughs> No więc zaczynajmy. Czekajcie. 3, 4 i... BecznyVlog. Haha, lol. <laughs> Ja wiem, że pojebane, ale trudno. Dobrze. Chciałbym was poinformować o co recenzję kanału ogólnie. Co będę na moim kanale robił. Będę robił różne śmieszne vlogi. Tak. Tak, mam tu taką gumkę do spodni. <laughs> Będę robił wszystkie przepraszam. Będę robił śmieszne vlogi ogólnie. I być może będę testował produkty. No, Twixy, <laughs> tak jak Adbuster jakby. Dobrze, na razie. Piona!